Witam wszystkich i zapraszam na mini sesję z serii Zagrajmy w Deus Ex. Ta sesja będzie pokazywać po prostu zakończenia tej gry. Pierwszy z nich to zabicie Boba Page'a i opowiedzenie się tym samym za Illuminati, którzy chcą kontrolować świat jak dawniej. W poprzedniej sesji wyłączyliśmy generatory, które były rozmieszczone głównie w tym obszarze, w sektorze czwartym. I teraz, jak już wspomniałem wcześniej, nie opuszczamy tego sektora, mianowicie aktywujemy ten oto przełącznik.
I trust you've been able to find yourself a place within the organization.
I'm personally overseeing the distribution of the vaccine, but it'll still take months to restore the infrastructure. We'll have to arrange for additional food distribution and security in Paris. Maybe New York as well.
All through the proper intermediaries, of course.
Intermediaries?
We have a great number of agencies who in turn operate other agencies. Boxes stacked one in another. They'll need to be reactivated, but we never touch anything directly. We only influence, suggest, insinuate.
The world must know by now, Everett, what we've done.
Know what? Only that the long night is over. The crown of government is tarnished, but that will fade in time. The riots, a fever dream. The plague, a horrible nightmare. And like everything else that's happened, such things will only be dimly remembered upon waking to their normal lives. In the end, all sins are forgiven, even yours.
What about the Constructor? And Helios?
Do you really think they're ready for that? After everything you've seen, everything you've done?
No. Not yet.
But soon. We have made our own mistakes, became insulated from the world we sought to control. And whatever they may think, the night is far from over. But that will change, and you will help us change even as we teach you. This time, this time, we will do it right.
And who are we? Who are we really?
We are the Invisible Hand. We are the Illuminati. We come before and after. We are forever. And eventually, eventually, we will lead them into the day.
W porządku, widzieliśmy zakończenie Illuminati, teraz wypada nam obejrzeć kolejne. Myślę, że będzie to zakończenie Tonga. Au, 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 au. I poszedłem z usunę.
Zakończenie Tonga, jak już wspomniałem wcześniej, nie podoba mi się kompletnie. Jest dla mnie po prostu zbyt radykalne. I w zasadzie pozostałe dwa zakończenia nigdy nie rozsądzam ich w kwestii, czy zrobiłbym tak na miejscu postaci, czy nie. Jednak właśnie zakończenie Tonga jest jednym z nich.
No, go back. Think what we could do with Area 51.
Tego bym w życiu nie zrobił. Nie rozwaliłbym globalnej sieci tylko dlatego, że stała się czymś złym. Bardziej próbowałbym ją zmienić. W porządku, nieco przyspieszę. Teraz zaś idziemy do... Z powrotem wracamy do pomieszczenia z reaktorami, by, jak powiedział Tong, aktywować ich, nie wiem, poszczególne rdzenie, coś w tym stylu. W każdym razie aktywować je tak, żeby zostały one zniszczone poprzez przeciążenie. Właściwie, o ile pamiętam, oglądając filmiki z wersji Deus Exa na PlayStation 2, zakończenie Tonga chyba było jednym z lepszych wizualnie, jeśli o to chodzi. Jednak jak już mówiłem wcześniej, dosyć głupio, że postanowili zrobić ze strefy 51 coś w rodzaju źródła energii na świecie, czy coś w tym stylu, w każdym razie zakończenie tak to sugerowało. No i cóż, jesteśmy na starych, no nie tak starych śmieciach.
You will need to activate the failsafe switch at the base of each reactor. The meltdown can be initiated afterward from the control room. Now the other one. We are ready. Go to the control room and trigger the 3 ion injectors. When they're on, engage the reaction chambers. No one's run these at full capacity before. Without coolant, an explosion is inevitable. Get ready to run. No! You don't know what you're doing. Everything will be lost. Everything! The world will fall to pieces. No one will be in control. It will be chaos. Complete chaos!
Jak przy okazji...
Hey, you better not do that.
Jakim cudem to słyszałeś? Przy okazji... Zawsze uważałem za śmieszny fakt, że bliskość tych rdzeni, obecność tych rdzeni zadaje nam mniejsze obrażenie niż te ufoluty, ale wszystko jedno.
Hey, you better not do that.
Really? They can't handle full power.
Oj tam. Zobaczymy. Widzisz? Po prostu trochę drżą i wszystko wraca do normy.
No!
Nie tak, nawet ten pracownik wie, co się święci, co chcemy zrobić i próbuje nas powstrzymać. No cóż, w każdym razie zakończenie Tonga.
Warning, warning, warning. Critical power safeties have been disengaged. Please vacate the immediate area.
JC, the net's going. The net's going black. JC, no more infolinks. Transmissions of any kind. We'll start again. Live in villages. If you receive this, if you survive, then find us. Find us.
Helios! What's happening?
The safety interlocks for the power generator have been disengaged.
Engage them! Immediately!
I cannot. Our systems are not interfaced with the generator technology.
No!
Final safety warning. Nominal functional level will be exceeded in 3, 2, 1.
I czas na kolejne już zakończenie. Tak, wracamy do tego samego punktu wyjściowego, bla bla bla. Waham się przed użyciem słowa najlepsze zakończenie, jeśli chodzi o zakończenie Heliosa. Jednak jest to